Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj przejdziemy się po polach, obejrzymy, jak wygląda nasz rzepak. Tak właśnie się wziąłem za wbijanie takich tabliczek fajnych LG dostaliśmy. Ale jak widać, słońce zachodzi, robi się ciemno, także chyba sobie to odpuszczę na później i pojedziemy na górę tam na tą lepszą ziemię pokazać co i jak, bo tutaj widzicie, to jest to miejsce, gdzie jest kawałeczek szóstej klasy, kilka arów. O, tutaj można sobie zobaczyć różnicę. Słaby taki, a tutaj już jest całkiem inny rzepaczek. Nic nie widać, żeby mu brakowało, zieloniutki. Tam są wszystkie kolory tęczy. Na tym słabym prawdopodobnie brakuje potasu, fosforu, azotu też myślę. Być może boru, ale to się nie będziemy tym przejmować, to jest, wiecie. No na piachu nie ma co oczekiwać. Jedziemy tam z góry, zobaczymy, potem sobie na spokojnie powbijam wszystko. Jak widzicie, jestem dzisiaj sam. Nie ma mnie kto nawet nagrać, jadę szybko, bo robi się ciemno, widzicie jak to jest. Chciałem już nagrać i 2 dni temu, nie wyszło, bo też dnia brakło. Jadę szybciutko, tutaj nagramy. Jest 3 grudnia, ogólnie bardzo zimno się robi. Pół stopnia na plusie w tej chwili mi pokazuje. Ale no nic, rzepak jest gotowy do zimy, będziemy działać. Jadę tylko między te dwa kawałki i wyjdziemy szybciutko, bo naprawdę ten dzień jest tak krótki, co dzień to jest szybciej ciemno. Także jesteśmy na drugiej części pola, w kawałku prawie 6 hektarów. Jest na niej posiany architekt w dwóch kombinacjach. Architekt jest ogólnie bardzo znaną odmianą w Polsce i na świecie. W Europie jest to odmiana, której zasiewy są największe. Nie słyszałem, żeby jakiejś odmiany było więcej. Pierwsza w Polsce odmiana rzepaku ozimego z odpornością na wirusa żółtaczki rzepy. Także pierwsza zarejestrowana bodajże, no bo wiadomo, jakieś tam inne, nawet nasz ambasador też jest na to odporny, ale z tego co tutaj wiem, to była pierwsza odmiana odporna na takie coś. Numer 1 względem plonowania w ciągu ostatnich 5 lat. Mrozotrwałość również jest bardzo wysoka, dlatego w tej odmianie myślę, że najbardziej tutaj będziemy oczekiwać jakichś wydajności lepszych, bo tamte kolejne przejdziemy dalej sobie odmówimy. No widzicie, tu no różnie to wygląda. Place są takie. Tutaj jest bardzo bujny też. Był skracany tylko raz. No uznaliśmy, że raz, no bo zawsze tak robiliśmy, było dobrze. Może to jest błąd, ale no w tej chwili nie mam wyrwanego. Później będzie tam na drugim kawałku mam przyszykowane, coś ciekawego wam pokażę, bo tutaj jest właśnie architekt w dwóch kombinacjach.
Jedna kombinacja to jest tylko kwestia zapraw nasiennych. Zwykła zaprawa jest, a w drugim jest starcover. Jest to taka substancja, która ma bakterie i enzymy, które wpływają na rozwój korzeni w trudnych warunkach, szczególnie na takich właśnie jak tutaj glebach lekkich. No i myślę, że to będzie ciekawa opcja dla nas. Jak będzie, zobaczymy po żniwach. No i nic, przejdziemy na następne kawałki, no bo tutaj są te dwa rodzaje architekta. Tam mamy posiane Andersona i Ambasadora. Ambasador to jest nowość. W 2019 roku właśnie był zarejestrowany w Polsce. Również plony były bardzo wysokie. Także może się to ciekawie zapowiadać. Tyle, że to jest w krótszym okresie, dopiero w fazie testów. Jeszcze nie ma tak wiele tego zasiane nigdzie. Okaże się, jak to będzie z tym. Anderson, odmiana mieszańcowa. Tak kontrolnie mamy tutaj posiane. Zobaczymy w porównaniu z tymi takimi, no, z górnej półki odmianami, jak on sobie poradzi. Tutaj na pewno widzicie, ognicha bardzo się rzuciła na to pole. Tragedia. Czekamy na mróz. No mrozy niby występują. Już jest pół stopnia na plusie. Było kilka takich już nawet do -3 i nie chcę tego cholerstwa brać. O, jakieś takie to oporne jest. Ale nic. Nie ma tego aż za dużo. Ale brzydko to pole bardzo wygląda. Może ktoś powiedzieć, że rzepak już tutaj <laughs> kwitnie, no bo to wiecie, jest takie żółte. Ambasador również ma wszystkie cechy architekta. Myślę, że będzie dobrze. Nie będę tutaj wymieniał drugi raz tego wszystkiego, bo... O właśnie, tu mam zaznaczone, dobra. Tutaj jest takie coś. To jest właśnie ambasador starcover posiany. I właśnie z tego, co wyczytałem, to ten starcover wpływa na poprawę systemu korzeniowego i zobaczcie, ile ma włośników, jaki on jest tutaj rozwinięty. I to jednak coś musi w tym być. Myślałem, że to może, no wiecie, jak to jest zawsze ze wszystkim. Niech sobie będzie, ale co z tego będzie, się okaże. Ale chyba jest w tym dużo racji. Przejdziemy zaraz na zwykłe, zobaczymy bez Starcovera, co tam będzie. A jeszcze mam nożyk. Przeciąć bym chciał też. Ale to musimy kamerkę odstawić, bo ja sobie nie poradzę jedną ręką. No i tak tutaj jest. Trzy odmiany, no dwie odmiany w trzech kombinacjach na tym kawałku. No tutaj jest też taki dosyć czystszy, nie ma tyle tej ognichy. Zabiegi wszystkie były wykonywane, mówię tutaj o ochronie, z firmy Invigo. Nasiona są limagrain LG.
I tyle w temacie. Mogliście wszystko zobaczyć na kanale. O, tu sobie jakiegoś wyrwałem. Zobaczcie, o. Jest jednak dużo mniej tych włośników. Tak patrząc ogólnie nie widać jeszcze różnic w tych odmianach. W ogóle kompletnie nic nie widzę, ale no zobaczymy. Coś tutaj na to wygląda, że coś ten starcover daje. Przyjdzie susza, zobaczymy, pogadamy, nie? Bo to jest najważniejsze u nas potem. Skracane, tak jak mówiłem, było tylko raz. No jeśli się przejedziemy na tym, no to nauczymy się. Na błędach się najlepiej uczy. Będziemy skracać później po dwa razy, ale no jakoś z doświadczenia wiemy, że tutaj no nie było potrzeby. Aby on tylko przezimował, jak będzie dobre przezimowanie, na wiosnę on ruszy, nieskażony jakoś bardzo tą chemią i myślę, że coś z tego będzie. Ale jest naprawdę ładnie zakorzeniony, jest gęsty. 44 rośliny siane na metr kwadratowy, ale się udało bardzo z tą pogodą, jak mogliście już widzieć w poprzednich filmikach z rzepaku. Naprawdę bardzo było deszczowo i wschody były perfekcyjne. Aż się nie spodziewaliśmy. Gdyby kto wiedział, że tak będzie, można było troszkę z tej obsady zejść. No, zazwyczaj to było tak, że jakieś tam placyki gołe, mozaiki potem wychodziły. No to tak, no nie górną, ale taką, no z wyższych już obsad daliśmy. Zobaczymy, jak to będzie, bo no póki co jest dobrze. Zobaczymy na wiosnę, co będzie potrzeba. Ładunek dostanie, mam nadzieję, że się odwdzięczy. Tutaj praktycznie żadnych kolorków nie widzimy, ale ciemno jest. Właśnie, ten dzień jest krótki. Ale no tam na piachu, tak jak mówiłem, to się tym nie będziemy w ogóle przejmować. Rzepaku nie siejemy jakoś kto wie ile, no bo to jest w ciągu ostatnich 5 lat trzeci rzepak, także no nie ma tej ciągłości, troszkę przerwy jest. Pola są też właśnie, na tych polach był tylko po razie, dokładnie na tych dwóch kawałkach. Raz był siany rzepak wcześniej i jednak legenda głosi, że rzepak siany na takich dziewiczych działkach plonuje najlepiej. No i do tej pory to się sprawdzało, bo naprawdę tutaj nigdzie nie ma rzepaku u nas. No tak jak mówiłem, kilka kilometrów, zero, nic. Kukurydzę, w tym roku się troszkę chłopaki wyleczyli z kukurydzy, ale no nic, to już jest każdego wybór. My mamy tutaj rzepak. Odmiany wybieraliśmy podczas Dni Pola w Dąbrówce. Filmiki też możecie znaleźć z tej akcji. Filip był na pokazach, ja niestety nie mogłem być. No i zobaczymy. Czekamy do następnych zabiegów. Już teraz przez zimę będziemy czekać. Myślę, że nic nie będziemy nagrywać, chyba że gdzieś tam przejazdem coś.
Ale kiepsko, że się ciemno robi. Dobra, jeszcze postaram się przeciąć jakiś tutaj okaz i będziemy kończyć. No, jest ciemno. Urwał mi się taki korzeń akurat, ale dobra. Wiele nic tu ciekawego nie zobaczymy. Stożek wzrostu jest tak, no powiedzmy, nie aż całkiem nisko, jakbyśmy chcieli, ale miejmy nadzieję, że coś z tego będzie. Także myślę, że nie będę musiał tego filmu poprawiać z powodu jasności. Nie wkurzę się, myślę, w domu. Zobaczymy to na komputerze. Dobra. Także czekamy dalej, co to będzie. Na ekranie widzę ciemność. Już nie ma co tutaj dłużej przeciągać. W ostateczności już tego <laughs> wtedy nie zobaczycie, ale no wiecie, jak to jest. Będę musiał nagrywać od nowa. Chociaż brakuje na to ciągle czasu. Dobra. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach.